Co teraz wam pokażę taką ciekawostkę, że Los Angeles i Ameryka to nie tylko ładne domy, ładne okolice, wszystko super i kolorowo, ale są także takie miejsca, gdzie jest masa bezdomnych. Takich miejsc jest naprawdę sporo. Zobaczcie, jaki syf tutaj jest. To jest Los Angeles. Jak ktoś chce mieszkać w Los Angeles, jak ktoś ma z was do wyboru mieszkać w Los Angeles, a w jakichś okolicach oddalonych od LA, a bardziej spokojnych, to niech się zastanowi nad tym, co teraz zobaczycie. A, się wpierdzieliłem troszkę tutaj. Kurwa mać. Zobaczcie, jak to wygląda. I takich miejsc ludzie po prostu tak mieszkają. I takich miejsc tutaj jest dużo. Jest takie jedno miejsce, za bardzo nie wiem, jak tam trafić, ale jest takie jedno miejsce, gdzie kilka bloków, blok to jest miejsce od skrzyżowania do skrzyżowania, kilka takich bloków się to ciągnie i tych ludzi tam mieszka po prostu dużo, dużo. Paliwo tu jest najtańsze, 3,59, dużo droższe niż w moich okolicach. No ale takich miejsc, teraz jak jechałem tutaj z tego Hollywood, z tej siłowni, bo na siłowni byłem tutaj do mnie do hotelu, to już takie dwa miejsca po drodze minąłem, a to była odległość tylko 5 mil. Więc no jest, po prostu jest tego sporo. W LA jest bardzo dużo bezdomnych. Poziom przestępczości jest, nie sprawdzałem statystyk, ale uważam, że jest wysoki, a już na pewno jest, nie, a już na pewno jest wyższy niż w jakichś okolicach innych. Niektórzy mogą mówić, że te ładne domy, te kolorowe, w których wszyscy tam my mieszkamy, są na zadupiach, daleko od centrum, ale przynajmniej są położone w takich miejscach, gdzie jest bezpieczniej. Znowu tutaj jest bezpieczniej i z dala od tego, tych korków, tego po prostu syfu, który tutaj jest. Ja zaraz zawrócę, bo muszę drugą stroną do domu pojechać i wam pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. Ja zawróciłem teraz. I nim tam dojedziemy, tak kontynuując. No, Los Angeles jest bardzo ciekawym miejscem. Bardzo fajnie byłoby mieszkać w dużym mieście. Tu wszystkie sklepy, wszystko na miejscu tutaj jest. Ładnie to wygląda, ale mieszkanie w takich centrach miast naprawdę jest Może po prostu nie wszystkim odpowiadać, jak mówiłem, korki są straszne. Dużą zmorą są parkingi. Jest straszny duży problem zaparkować tutaj gdziekolwiek samochód. Więc tu jak mieszkacie, nie macie swojego domu, tylko w jakimś apartamencie mieszkacie, kupicie sobie samochód, no to po prostu będzie problem go gdzieś zaparkować. A wynajęcie takich parkingów są drogie. W ogóle w centrum LA nie jest tanio. Dlatego jak mówiłem, przestępczość, straszny syf jest, jest brudno. To, co oni w telewizji pokazują, tą Aleję Gwiazd i to wszystko, to tylko tak wygląda na filmach, no. <laughs> Wiadomo, tam dzielnice typu Beverly Hills, no to są ładne dzielnice, no nie powiem, że nie. Są tutaj bardzo ładne i bogate i kolorowe, piękne miejsca, ale LA ma swoją drugą stronę, którą się niechętnie pokazuje na filmach, gdzie jest ten straszny syf, bałagan, są tutaj gangi jakieś i tak dalej. No tutaj są dzielnice w tym LA-u, to chyba jest East LA, o ile się nie mylę, gdzie nie wiem, jak teraz to jest, ale tam ponoć jest nieciekawie chodzi. No nie jest na pewno tak, jak było kiedyś z Compton, że jak biały wszedł, to po prostu już nie wyszedł, nie? No przecież no już nie jest, to już nie te czasy, ale no można w łeb dostać, przypuszczam. Jak się pojawi w złym miejscu, o złym czasie, to może się to dla nas źle skończyć. Więc ja osobiście wolałbym mieszkać gdzieś blisko Los Angeles, ale na jakimś spokojnym, spokojnym, fajnym osiedlu niż w samym centrum, z racji na bezpieczeństwo i żeby tego syfu tego pod oknem nie mieć. Zaraz pod tym mostem przejedziemy jeszcze raz i zobaczymy sobie z drugiej strony te namioty, jak stoją. Tutaj jest przed nami słynny Hollywood Freeway 101. Okej. Tu w ogóle jest ta droga taka ruchliwa. Ja mam tu niedaleko hotel po lewej stronie i nie mam po prostu opcji, aby w lewo skręcić. O, zobaczcie to tutaj. Tak to niestety wygląda. O, ten syf jaki tam jest.
Zielone światło. W lewo nie ma w ogóle opcji, abym ja sobie do hotelu skręcił, <clears throat> bo tu nie ma pasu do skrętu w lewo. A jakbym chciał w lewo z tego pasu, tego pasa po lewej stronie to skręcać, to zablokuję cały ruch, który za mną jest. To po prostu nie ma sensu. Ja wolę sobie gdzieś tam do przodu podjechać. Jakąś boczną uliczkę wjadę, zakręcę i drugą stroną pojadę. No ale nim do hotelu pojedziemy, to jeszcze sobie do sklepu spożywczego podjadę Vons, kupić tam coś do picia, jakieś tam owoce i wracam do hotelu. Zobaczcie, tu jakieś graffiti znowu jest nabaźgane. Znowu coś wybaźgali, nie mogli po prostu tego zostawić normalnie. Nic, okej. A kurde. No nic, słuchajcie, ja sobie muszę nawigację włączyć, bo tu jest blisko gdzieś ten sklep Vons, za bardzo nie wiem gdzie, a nie chciałbym go przejechać. W takim razie wy się trzymajcie, hejka.